Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się BROTT i dzisiaj chciałbym Wam pokazać grę dotyczącą Boba Budowniczego, czyli bohatera bajek z mojego też również dzieciństwa. Teraz nie orientuję się, czy Bob Budowniczy jeszcze leci w Dobranocce, Wieczorynce. Kiedyś leciał Bob Budowniczy, Strażak Sam, Miś Koralgol i wiele, wiele innych tego typu bajek. Dzisiaj dość prosta gierka, bardzo chciałbym ją Wam pokazać, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jest króciutka, ale no, można sobie w nią pograć, jeżeli chcecie, to oczywiście możecie to zrobić. Ja oczywiście umieszczę pod tym filmikiem link do tej gry w dziale informacji, jeżeli chcecie, no to zapraszam. Gra jest darmowa, nie trzeba jej instalować, więc chyba same plusy. Nie będzie zajmować Wam miejsca na dysku, nie będziecie musieli jej potem odinstalowywać. Gra bardzo, bardzo prosta. Musimy dotrzeć tą koparką do Boba. Mam nadzieję, że nam się to oczywiście wszystko uda, nam się to zrobić. No zobaczymy, jak widzicie, musimy pokonać ten teren. To jest tak jakby to określić, taki labirynt, który musimy pokonać, żeby odnaleźć drogę do Boba. Dość prosty labirynt, nie jest to coś trudnego i myślę, że szybko sobie z tym poradzimy. Ja chciałem Wam pokazać tylko tę gierkę, żebyście wiedzieli, że coś takiego istnieje. Na swoim kanale prowadzę większe serie, ale też pokazuję Wam właśnie gierki. Możemy zagrać oczywiście jeszcze raz, oczywiście, no prawda, tu jest troszkę inna, jak widzicie, troszkę inny labirynt, ale łatwiejszy, jak widać. Chciałem Wam poinformować Was o tym, że jest taka gierka, że możecie sobie w nią zagrać. Jest dość prosta, więc same plusy. Myślę, że Wam się też również może spodobać. Ja się z Wami żegnam, dzięki za uwagę i zapraszam. Link do tej gry będzie w opisie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę miłego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.